Joker zadebiutował w komiksie Batman numer jeden w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, stworzony przez Boba Kane'a, Billa Fingera i Jerry'ego Robinsona. Wygląd Jokera był inspirowany postacią z filmu The Man Who Laughs z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, gdzie Conrad Veidt miał podobną twarz, białą skórę i przerażający uśmiech. Na początku Joker był zwykłym przestępcą, ale z biegiem lat stał się psychotycznym, humorystycznym, ale śmiertelnie niebezpiecznym przeciwnikiem Batmana. Joker traktuje życie jak grę, w której stawia na losowość i chaos. Często pojawia się w symbolice kart, zwłaszcza Jokera w talii. Joker miał wielu odtwórców. Cesar Romero w serialu z lat sześćdziesiątych, Jack Nicholson w filmie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, Heath Ledger w The Dark Knight z dwa tysiące ósmego roku, Jared Leto w Suicide Squad z dwa tysiące szesnastego roku i Joaquin Phoenix w Joker z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj.